Co robicie?
Siedzimy.
Siedzimy.
Paulina sobie znowu włosy obcięła przed chwilą. A ja maluję paznokcie.
I tak nie będzie widać to nagranie sznurem od żelazka, więc...
No tak.
Gdzie te włosy obcięłaś?
Wszędzie, zobacz, jak ona wygląda teraz.
Jak dziecko.
Z obcinanymi włosami.
No, to jak co ma taka kudłata chodzić?
Boże. Proszę cię.
No.
Paulinka, jak chcesz, to mama ci obetnie włosy. Na krótko, tak jak Oluś.
Paulina, patrz, kto to?
Ja!
To ty?
Tak. I mama.
Uśmiechnij się do siebie.
Uśmiechnęłam się do siebie.
Vlog sznurem od żelazka, część druga. Obiadowa.
Obiadowa.
Ta obiadowa. Bo gdzie jedziemy na tego obiada?
Do bani.
Do bani. Do bani.
Do bani.
Zjadłam mamę.
Nie, jest taka miejscowość, nazywa się Jebanie Mazurskie. Znaczy Banie Mazurskie. I to tam zostaliśmy zaproszeni.
Zjadłam mamę.
W zasadzie to chyba powinniśmy powoli jechać.
Nie, ona przed chwilą wyjechała. Ona po Kaśkę, po te zeszyty i czy tam książki. Mają jechać to jeszcze tak z 15, 25, do pół godziny mamy jeszcze. Zanim oni się tam...
O kurde, to ja idę się rozsiąść.
Okej. Okay. Się wystroiłaś?
Co robiłaś? Co robiłaś całą noc?
Spałam.
I co teraz robisz?
A ja też spałam.
Ziewam.
Ty też spałaś?
Ja się nie wyspałam.
Pozdrów, Paulinka, wszystkich widzów na YouTubie.
No więc pozdrawiam wszystkich widzów na YouTubie.
Pozdrawiam.
Na YouTubie.
Pozdrawiam wszystkich na YouTubie.
No, czad.
Tu napisane. Nie?
Dupa. A to jest napisane.
Nie, tam nie ma tak napisane. Paulinka pod bluzą.
Słuchajcie, zbierajcie się, jedziemy.
No zbieramy się przecież, cały czas się zbieramy.
No one
No, moja żona się zebrała.
Co?
Odczep się.
Już
Odczep się.
Ja mam wolne.
stoi w korytarzu i buty ubiera.
Nie? No. A Paulinka, jak będziesz tą bluzę nakładać?
Ona weź przez ta a.
Co ja mam przestać?
Ej, dlaczego to można odwracać?
No, można.
No, żebyś mógł się zobaczyć.
O,
Trzeba ci włosy obciąć, ty. A jaki ty masz pazurek, fu.
jaki on ma pazury?
Paskudne!
No, tak.
Czego się boisz dźwięku?
Mogę potrzymać. Ja się ci trzyma kamerę. Ja umiem sama, ja umiem. Czy ty trzymasz tą kamerę? A umiesz nagrywać?
No to Piotruś, powiedz coś.
Nie rób mi vloga, jak ja tutaj obsługuję komórkę w trakcie jazdy.
A mogę? Mamo, mogę potrzymać?
Dobrze. <laughs> Nie.
I teraz dzięki twojemu vlogowaniu nie mogę włączyć muzyki przez Bluetootha, bo zaraz prawa autorskie będą pokrzywdzone na vlogu.
Co? Co się na mnie patrzysz kamerą?
Dobra. Mam cię wziąć?
Też nie można? Tu też nie można. Nie będę.
Oluś będzie z nami siedział.
Bo ja będę smutny, jak nie będę.
Tak daleko tej krawędzi stanąłeś.
Przeciwko mnie?
Wiem.
Znaczy naprzeciwko nas.
Masz.
Rower chcę.
Teraz mama przyniesie pilnuj taty.
Długie!
Ja raz mam całkiem szare.
O, ja też nie.
No nie, bo psują się trochę inaczej.
A ja jestem ciemna, ona brązem.
O tak się robi? Tak się składa.
On go widać coś?
Potem zabierze.
No ja w ogóle nie po co się maluje, bo pojechać w ogóle nie żeby wysłać.
To inaczej.
Jak obiad?
Smakował.
Spoko. Tak, dobra.
Co jedliście?
Kartacze były dobre.
Kartacze.
Gdzie?
A ty co jadłeś?
Co on tam
Jak to gdzie?
Gdzie tu?
robi?
Tutaj.
To nie nasze.
Przy stole.
To nie nasze. Nasze zjedzone, oddane.
Tu przy stole jedliśmy.
Nie jest nasze.
Gdzie robić? 2 tygodnie na urlopie się na willę, na
A!
Nie my, tylko
Ja to nie wiem.
Może na Karaiby?
Dlaczego jest taki szybki?
Do Paryża? A nie
Bo jest tak zrobione.
W Polsce jest bezpiecznie.
Ile maluch?
Pijcie te piwo.
A to nie wiem, coś.
Też tam było, że przecież na te dni młodzieży wykryli.
Paulina.
Trzeba było nakręcać o tak?
Tak wygląda Katarzyna.
Kogo?
Super pięknie.
Teraz cały internet ją zobaczy. 320 ludzi.
Ono się samo
320. To cały internet 320.
No, cały internet.
Ale oni mają też
Już? Nagrałeś?
Nie, nie, pokaż, jaka jesteś piękna.
Paulinka! Nie chodź tam.
Weź Jezus. Chodź tu.
Można O co tutaj nakapało coś tam na mnie?
Jeszcze do niedawna występowała często w Biedronce.
Występowała.
To jest.
Występy miała.
Ale teraz wystąpi w zupełnie nowej roli.
Nie tędy chyba. Nie przejdziesz tędy. Ciocia musi cię przepuścić i Kasia.
Gdzie wystąpisz?
No. Paulinko, chodź tutaj proszę.
Co pijesz?
Wstąpi i wystąpi.
Paulina.
Wodę.
Tak.
To jest tak zwany product placement.
Brama, chodź tu. Zostaw. Chodź.
Możesz. Ona już kończy. Zamyka i
Ale to całość?
Nie jedzą, nie? Nie jedzą.
Tam jakiś bar, coś nie, tam
Wiesz co, nie, tam otworzyli ten salon gier, ale
Nie jedzą.
A ja do ciebie podajdę.
za chwilę już zamknęli. Ale w sensie, że jakaś afera wyszła w Polsce tam, że... Bo to nie, że tylko ten. Jakiegoś właściciela, Boże, mamo, o kogo chodzi?
Ale to bez sensu trochę, no przecież...
Tak Modzelewska tłumaczyła.
No bez sensu.
Na ulicy jest.
To nie te, jakiegoś tam właściciela zamordowali i bilard zamknęli, ale to nie tego, co miał bilard zamordowali.
No i tam zamknęli, no nie wiem. No nie wiem.
No to po co go zamknęli?
Coś dla
Ale ci, którzy mieli.
Ironiczne, no.
jest.
Nic nie rozumiem.
Co?
Czy ty prowadziłabyś swój bilard, gdybyś siedziała w więzieniu za zabicie kogoś?
<laughs> Nieważne.
No nie.
<laughs>
No właśnie, i oni też nie prowadzą.
Idź ty.
Przynajmniej ja tak to zrozumiałem. Ale jak ona tłumaczy, to...
Żebyśmy mogli zabrać.
Zresztą to pijana, to piwo pije, to wiesz.
O fuj, ale ptasia,
Które?
Jedno i drugie.
patrz co tam baba robi, patrz co tam baba!
Aha. Dobrze krzyczy. Oluś, o co ci chodzi?
A ja się czuję dobrze dzisiaj.
No jedz loda. Jedz.
A czasami zjem tylko trochę. I już właśnie mówię, o Jezu, jak ja się na to nie dam rady jeść. A dzisiaj?
Podobno nie.
Tak.
Cały tydzień.
Cały tydzień uważajcie.
Patrz, nawet leszy! Leszy, patrz, leszy! Zobacz! Leszy!
Co to?
To jest leszy!
Leszy?
No tak, no tak.
Strzela z pepeszy?
Gdzie ty idziesz?
Dobra. Idziemy.
Słuchaj, jak zrobiłaś, że poszliście przodem i jesteście z tyłu?
No bo myśmy jeszcze zachodziły do sklepu.
A, widzieliśmy.
No właśnie. No to poprosimy o otwarcie bramy.